Pro publico.
Dzień dobry Państwu. Przy mikrofonie Małgorzata Raczyńska-Weinsberg. Witam w programie Pro Publico. Przed nami kolejna fala koronawirusa. Jednocześnie trzeba powiedzieć, że nie ma paniki. Wydaje się, że przejdziemy ją w zasadzie suchą stopą, ale czy tak będzie w istocie? Między innymi o to zapytam byłego głównego inspektora sanitarnego, pana doktora Marka Posobkiewicza ze szpitala MSWiA w Warszawie. Panie doktorze, dzień dobry i dziękuję za przyjęcie zaproszenia do Polskiego Radia.
Moje uszanowanie, pani redaktor. Dzień dobry państwu.
Nie mogę pana uspokoić, że to będzie jedyne pytanie, bo mamy kilka jeszcze innych wątków. To zaczynamy. Minister zdrowia Adam Niedzielski powiedział niedawno, że apogeum letniej fali zakażeń koronawirusem przypadnie na połowę sierpnia, a chwilę później uspokajał, że chorych jest mniej niż prognozowano. To jak to wygląda w praktyce, panie doktorze? Bo tak jak spoglądam na te dane statystyczne, to się okazuje, że jednak blisko 5 tysięcy zachorowań mamy jednak dziennie i 20 zgonów też mamy.
W obydwu tych określeniach, że odnośnie tego, kiedy będzie szczyt fali i odnośnie tego, jaka jest sytuacja epidemiologiczna, jeżeli chodzi o zachorowania i o zgony, jest prawda. Musimy zdawać sobie sprawę, że jesteśmy na innym etapie kontaktu z tym wirusem. W pierwszym roku niestety nie tylko w Polsce i na świecie również co 50. osoba po kontakcie z wirusem umierała. W chwili obecnej, gdy w Polsce jest około 60% osób zaszczepionych, z tych pozostałych 40% większość zdecydowana miała już kontakt z wirusem, to ten każdy następny kontakt z wirusem oraz kontakt tych osób, którym udało się zaszczepić przed zachorowaniem, nie będzie już tak groźny jak na początku. Oczywiście to nie znaczy, że zgonów nie będzie. Zgony będą. Podobnie jak co roku są na świecie wiele zgonów z powodu grypy, z powodu wirusów, które od lat krążą w środowisku. W tym przypadku również ten wirus pozostanie wśród nas i te osoby, które będą miały z różnych względów spadek odporności, bądź to po przechorowaniu innej choroby, bądź w przebiegu zakażenia wirusem HIV, kiedy jest ten cały układ odpornościowy rozregulowany, osoby z chorobami nowotworowymi, osoby przyjmujące leki immunosupresyjne w przebiegu różnych chorób, między innymi tych autoimmunologicznych albo po przeszczepach narządów. Te wszystkie osoby będą bardziej narażone na cięższy przebieg zakażenia, podobnie jak w przypadku kontaktu też z innymi wirusami. Nie zmienia to jednak faktów, że zakażeń będzie na jesieni bardzo, bardzo dużo, dużo więcej niż teraz w tej letniej fali. Ta letnia fala, tak patrząc z zewnątrz, jest niemal niezauważalna. Ale w tych pierwszych falach również na ulicy tych zachorowań nie było widać, bo ci najciężej chorzy trafiali do szpitala i niestety część z nich stamtąd nie wychodziła. W tej chwili osób chorujących w Polsce jest bardzo dużo. Jest to wielokrotnie więcej niż w tych oficjalnych statystykach, ponieważ wiele osób kupuje testy antygenowe w aptece, sami robi badania, no i nie każdy zgłasza to swojemu lekarzowi rodzinnemu, ale dobrze, jeżeli w takim przypadku przynajmniej stosują taką autoizolację, czyli ograniczenie niepotrzebnych kontaktów z innymi osobami, no i też próbę dystansowania się ze współmieszkańcami, co jest oczywiście dużo trudniejsze, bo mieszkając w
To nim się dowiemy, że jesteśmy chorzy, to już zaraziliśmy rodzinę.
jednym mieszkaniu, z jednej strony mogliśmy zarazić rodzinę, ale z drugiej strony, jeżeli ta rodzina jest po pełnym cyklu szczepienia, jeszcze z przyjęciem dawki przypominającej, to może minimalizować ryzyko zakażenia. Albo w przypadku zakażenia w ogóle nie zauważyć, że się tego wirusa złapało i tego w przyszłości każdemu życzę, żeby nasz układ odpornościowy był jak najlepiej przygotowany na to spotkanie. Ale tym najlepszym przygotowaniem zgodnym z nauką to jest zaszczepienie się. Oczywiście po przechorowaniu też organizm jest przygotowany na to, że następna walka z wirusem będzie lżejsza, ale no, nie życzyłbym nikomu przeżywania tego, co ja sam przeżywałem w szpitalu jako pacjent, albo tego, co widziałem wśród ludzi, pacjentów w pierwszym roku pandemii, kiedy tych, w pierwszym, w drugim również, kiedy tych zachorowań było ciężkich, było naprawdę bardzo, bardzo dużo. Szczególnie dla mnie przykre to było w drugim roku pandemii, kiedy dochodziło do tysięcy niepotrzebnych zgonów, nie spowodowanych tylko jakąś tam nonszalancją, że ktoś tam się nie stosował do restrykcji, ale przede wszystkim tym, że nie skorzystał z dobrej profilaktyki, jaką jest szczepienia. Szczepienia wprowadzone te kilkanaście miesięcy, już półtora roku ponad temu, uratowały życie, myślę, między kilkadziesiąt a sto kilkadziesiąt milionów ludzi. Podano już w tej chwili około 2,5 miliarda pojedynczych dawek szczepionki i naprawdę widać było ciężkość przebiegu zachorowań wśród tych osób, które są nieszczepione i wśród tych, które nawet trafiły do szpitala, ale były wcześniej zaszczepione chociaż jedną szczepionką. Zdarzało się tak, że ktoś miał zajęte nawet 80% płuc w obrazie w tomografii komputerowej, gdzie można to dokładnie wyliczyć, ale tylko na wąsach tych z tlenem szybko się poprawiał, czyli organizm już potrafił sobie lepiej z tym wirusem walczyć nawet po jednej dawce. A przyjęcie dawki przypominającej po podstawowym cyklu szczepienia powoduje to, że nasz organizm jeszcze lepiej będzie sobie w kontakcie z tym wirusem radził.
Panie doktorze, mówimy o tym, że już każdego dnia, bo to jest fakt, mamy kolejne 3-4 tysiące, może nawet blisko 5 tysięcy osób, które dowiaduje się, że ma COVID. Jakie są możliwości pomocy chorym? Bo nie jest oczywiście tajemnicą, że system opieki zdrowotnej jest mocno poobijany. Czy państwo jako medycy obawiają się w jakimś stopniu jednak kolejnej fali? Myślę już nawet nie o tej letniej, ale o tej jesiennej.
Na jesieni co roku mamy dwie duże fale zachorowań spowodowanych wirusami, które krążą już od lat w środowisku. To są różne wirusy grypy i paragryp. I te zachorowania spowodowane COVID-em będą się wpisywać też w te fale. W przyszłości nie będzie już to tak bardzo istotne przy lekkich przebiegach, czy to jest zakażenie grypą, czy to jest zakażenie koronawirusem. Dla tych osób, które na początku bardzo wysoko zagorączkują, istotne będzie jednak to rozróżnienie, ponieważ w przypadku grypy mamy skuteczny lek oseltamivir, który jest powszechnie dostępny w aptekach. Jest oczywiście na receptę, ale podany na początku potrafi wyhamować tą replikację wirusa. Mamy też już leki, które poprawiają trochę tą sytuację w przypadku koronawirusa. Mam nadzieję, że w przyszłości będzie również tak skuteczny i tak szeroko dostępny lek jak w przypadku wirusa grypy. Ale i tak to nie powinno zmieniać naszego myślenia. Lepiej się zabezpieczyć. Zamiast podczas wycieczki rowerowej czy samochodowej zmieniać koło, bo jest dziura, lepiej tak jechać, żeby wcześniej tej opony nie uszkodzić, a tutaj chodzi o uszkodzenie naszego zdrowia. Konsekwencje przechorowania czy grypy, czy koronawirusa mogą być bardzo poważne. Pominąwszy na późniejszy defekt układu oddechowego, słabszą wydolność oddechową, układu sercowo-naczyniowego, łącznie z zapaleniem mięśnia sercowego i potrzebą transplantacji tego narządu, nie warto naprawdę jest ryzykować. Te mity szerzone przez różne ruchy antyszczepionkowe, nie tylko u nas w Polsce, ale również na całym świecie, zrobiły bardzo, bardzo wiele złego, bo słuchając tych relacji o straszeniu szczepionkami, wiele osób podjęło złą decyzję, nie zaszczepiło się, a później przypłaciło to życiem.
Panie doktorze, faktem jest, że obecne mutacje są łagodniejsze w stosunku do tej pierwotnej wersji koronawirusa, szczególnie właśnie zaszczepieni przechodzą to lekko. Ale czy jednak nie będzie tak, że niektórzy w związku z tym właśnie łagodniejszym przebiegiem zlekceważą zagrożenie? To moje pytanie jest konkretne. Czy i kiedy zgłaszać się do szpitala?
Tak naprawdę zdecydowana większość ludzi, którzy ulegną zakażeniu koronawirusem, nie tylko nie wymaga leczenia szpitalnego, ale często nie wymaga nawet tego fizycznego kontaktu z lekarzem. Ja już apelowałem zarówno do pacjentów, jak i do lekarzy, żeby nie przepisywali beztrosko antybiotyków w tym przypadku. Pamiętajmy o tym, że to jest wirus. Antybiotyk zabija bakterie i to jeszcze też musi być bakteria wrażliwa na dany antybiotyk. Przebieg infekcji wirusowej ma to do siebie, że w większości przypadków po kilku dniach ta replikacja się kończy, dochodzi do oczyszczania organizmu z wirusa i do samowyleczenia. I czy my antybiotyk weźmiemy, czy nie weźmiemy, to się skończy podobnie. Na początku przy infekcjach wirusowych jest wysoka temperatura i wielu pacjentów bierze antybiotyk, no po kilku dniach jest lepiej, no i potem jest przekonany, że ten antybiotyk pomógł. Ale ten antybiotyk oprócz tego, że nie miał żadnego wpływu na wirusa, to przy okazji wyjałowił jelita, co spowodowało później osłabienie odporności i dużo łatwiej jest o kolejną infekcję. Oczywiście całkowicie inna sytuacja jest, jeżeli dochodzi do nadkażenia, jeżeli ta temperatura trwa bardzo długo, jeżeli są cechy infekcji bakteryjnej, wtedy w porozumieniu z lekarzem taki antybiotyk oczywiście należy wziąć. Ale branie antybiotyku tylko dlatego, że jest podwyższona temperatura, bądź nawet temperatura wysoka rzędu 39 albo nawet więcej stopni jest błędem.
Tak, rzecznik resortu zdrowia, panie doktorze, powiedział, tutaj przytoczę taki krótki cytat, jeśli będzie potrzeba, możemy poszerzyć obowiązek zakrywania nosa i ust. Pańskim zdaniem, kiedy taka potrzeba może w ogóle zaistnieć?
Tak naprawdę w każdej sytuacji, kiedy infekcji jest bardzo, bardzo dużo, ale to będzie dotyczyło głównie tych okresów jesienno-zimowo-wiosennych, w okresie w tym, kiedy te fale są największe zachorowań. Ale na tym etapie kontaktu z tym koronawirusem nie są potrzebne albo tak naprawdę nie są racjonalne żadne ostre obostrzenia, takie jakie stosowaliśmy w roku 2020, czyli lockdowny, wyhamowanie życia. Oczywiście jak jest bardzo dużo zachorowań, tam gdzie można, warto jest przejść na pracę zdalną, jeżeli jest taka możliwość. Oczywiście nie na wszystkich stanowiskach jest to możliwe. Warto jest się dystansować, ale nie musimy zamykać wszystkiego i powinniśmy próbować normalnie żyć, ale myśląc, czyli robić to wszystko z rozsądkiem. Jeżeli ktoś ma infekcję, jeżeli ktoś jest kaszlący, kichający, to przede wszystkim powinien zostać w domu. Jeżeli musi wyjść, to jeżeli ma w sobie trochę człowieczeństwa, to sam powinien tą swoją twarz zakryć taką maseczką, która będzie hamowała to rozbryzgiwanie dookoła niego tych zarazków. Ważne jest również to, żeby w tym okresie jesienno-zimowo-wiosennym, tam gdzie można, wietrzyć pomieszczenia. Jeżeli mamy chorego w domu, też często wietrzyć pomieszczenia, bo to spowoduje rozrzedzenie ilości patogenu w powietrzu i często myć i dezynfekować ręce, bo my nie musimy mieć sami bezpośredniego kontaktu z osobą zakażoną, ale wystarczy, że będziemy po takiej osobie jechali windą, dotkniemy tych samych przycisków, bądź dotkniemy klamki wchodząc czy wychodząc z jakiegoś pomieszczenia, którą dotykała wcześniej osoba zakażona, która akurat kaszlała i ręką zasłoniła swoje usta. Tutaj też warto przypomnieć, że lepszą taką praktyką jest próba, jeżeli ktoś kaszle, zgięcie łokciowe, żeby jak najmniej tego wirusa mieć na ręku, bo wtedy my dotykając kolejnych przedmiotów możemy tego wirusa zostawiać. Warto też, jeżeli ktoś kaszle, kicha, zasłaniać twarz chusteczką i zaraz po tym jakimś w aerozolu, środkiem dezynfekcyjnym ręce zdezynfekować.
Panie doktorze, z zapowiedzi resortu zdrowia też wynika, że w ciągu kilku tygodni czwarta dawka będzie dostępna, czwarta dawka szczepionki dla wszystkich pełnoletnich w Polsce osób. Warto ją przyjąć, jeśli wirus jest tak łagodny?
Szereg osób po 60 roku życia już tą tak zwaną czwartą dawkę, to jest oczywiście druga dawka przypominająca, jeżeli ktoś w tym pierwszym podstawowym cyklu przyjął preparat Johnson & Johnson, to wtedy ta tak zwana czwarta jest trzecią dawką, czyli drugą przypominającą. Mam nadzieję, że to odblokowanie nastąpi jak najszybciej. Dobrze byłoby, żeby jeszcze w sierpniu i też w podobny sposób jak ten na początku były kolejne roczniki kierowane na pierwszą dawkę szczepionki, żeby teraz też może nie wszystkich od 18 do 60 roku życia nagle we wrześniu wypuścić do szczepienia, no bo wtedy nagle dużo osób się zgłosi jednoczasowo do punktów szczepień, tam będą się tworzyć kolejki, tam będzie dochodziło też do niepotrzebnych kontaktów ludzi, a w takich miejscach również może dojść do przekazania wirusa, a chodzi o to, żeby przed tą jesienną falą zachorowań jak najwięcej osób zdążyło się zaszczepić, zabezpieczyć jak najlepiej na ten sezon jesienno-zimowo-wiosenny. Czyli dobrze by było, gdyby załóżmy od 50 roku życia jeszcze w sierpniu
Jeszcze doktorze, kiedy powinny szczepić się osoby, które już są po zakażeniu wirusem? Jak ten czas liczyć do czwartej dawki?
osoby, które są po zakażeniu wirusem, tak naprawdę jeżeli to zakażenie nie było ciężkie, to już miesiąc po tym zakażeniu mogą tą kolejną dawkę przyjąć. Oczywiście one już, jeżeli to było udokumentowane, sprawdzone testem zakażenie, są też przez jakiś czas chronione, czyli one mogą sobie poczekać te 2, 3, 4 miesiące, ale nie ma przeciwwskazań, jeżeli będzie okoliczność ku temu sprzyjała, czyli ktoś będzie miał termin, czy wybierze się z rodziną, żeby już kilka tygodni po zakażeniu taką szczepionkę przypominającą przyjąć. To spowoduje tylko to, że ta odporność będzie jeszcze lepsza.
To jeszcze powinnam dopytać pana doktora, kiedy szczepić się na grypę, jak to pogodzić właśnie z czwartą dawką?
Mam nadzieję, że te szczepionki przeciwko grypie będą jak najwcześniej dostępne. Nie jest wymagany żaden odstęp czasowy między jedną a drugą szczepionką. W zeszłym sezonie, tym jesiennym, szereg osób, ale byli to zarówno studenci, jak i Osoby pracujące oraz seniorzy powyżej 80, nawet chyba powyżej 90 lat, pamiętam takich, którzy się zgłaszali, którzy przyjmowali podczas jednej wizyty w punkcie szczepień szczepionkę przeciwko koronawirusowi w jedno ramię, a w drugie ramię przeciwko grypie. No i nie pamiętam, żeby się zgłosiła jakaś osoba, która z tego powodu jakiekolwiek komplikacje by miała, czyli można to robić przy okazji jednej wizyty. Jeżeli ktoś przechodzi szczepienie z taką reakcją temperaturową, czyli czuje się gorzej po szczepionkach, może oczywiście te szczepionki odstępem tygodniowym oddzielić, ale w przypadku osób, które przechodzą normalnie tam bądź z bólem ręki, bądź bez żadnych dolegliwości, mogą te szczepionki przyjąć podczas jednej wizyty.
Tak, z pewnością żadnych ograniczeń na wielką skalę, jak już pan doktor mówi, nie będzie, ale dopytam jeszcze, czy w pańskiej ocenie zbliżamy się zatem do normalnego traktowania koronawirusa? I czy możemy być, doktorze, spokojni, bo wokół oczywiście pełno kryzysów różnych, czy ten koronawirusowy de facto mamy za sobą?
Możemy powiedzieć, że w sposób taki płynny przechodzimy z okresu tej pandemii, wtedy kiedy coś wybuchło nowego, spowodowało olbrzymie ilości zakażeń, zachorowań i zgonów, do okresu endemii, czyli takiego, kiedy te zachorowania, zakażenia i zgony będą również występować, ale już w sposób bardziej przewidywalny. To nie jest tak, że to jest tylko jeden sezon bądź dwa sezony i potem już będzie tak całkowicie normalnie powrót do poprzedniego życia. To będzie z roku na rok my z tym wirusem będziemy bardziej zadomowieni. Tutaj nie chciałbym używać słowa zaprzyjaźnieni, bo trudno być zaprzyjaźnionym z zabójcą, a ten wirus się taki okazał dla wielu członków naszych rodzin i przyjaciół. Ale to z roku na rok będzie lepiej. Nie możemy mieć nawet gwarancji tego, jak będzie wyglądał ten sezon jesienno-zimowo-wiosenny. Możemy tylko przewidywać. Możemy spodziewać się tego, że tych ciężkich zachorowań będzie mniej. Zakażeń oczywiście będzie bardzo dużo, no ale miejmy nadzieję, że nie będzie potrzeby otwierania ponownie specjalnych szpitali dodatkowych dedykowanych tylko temu wirusowi. Nie wiemy też, kiedy czeka nas następna taka historia, oby jak najpóźniej. Ja Kilka miesięcy temu, przeglądając stenogramy z Komisji Sejmowej Senioralnej, było to chyba 2018 rok, czyli 100 lat po pandemii grypy hiszpanki. Wtedy kilkukrotnie podczas swoich wypowiedzi użyłem słowa pandemia, mówiąc o tym, że minęło właśnie 100 lat i tak naprawdę nie mamy gwarancji tego, kiedy coś podobnego może nas spotkać. Okazało się, że minęło kilkanaście miesięcy od tej mojej wypowiedzi. Pojawił się w Chinach ten nowy, zmutowany koronawirus, który przeszedł ze zwierząt na człowieka, no i spowodował całkowitą dezorganizację naszego życia na świecie. Tąpnęły gospodarki największych krajów, ponad 6 milionów ludzi zmarło, ale dzięki Bogu pojawiły się szczepionki, bo dzięki temu uniknęliśmy kolejnych kilkudziesięciu albo i więcej milionów zgonów. Gdyby nie szczepionki, to niestety byłoby nieuniknione. Ten wirus mają też to do siebie, że jeżeli się pojawia jakiś wariant bardziej zaraźliwy, on jest z reguły też trochę mniej zjadliwy. To jest korzystne oczywiście dla nas, bo mniej jest zgonów powodowanych tym wirusem. Ale no, na szczęście nauka tak się rozwinęła, że teraz możemy w ten sposób ratować ludzi. Te 100 lat temu, jak się pojawił wirus AH1N1, który spowodował epidemię, pandemię też na całym świecie grypy hiszpanki, takiej możliwości ochrony ludzie nie mieli.
Panie doktorze, chciałam bardzo podziękować panu za właśnie te dobre, kompetentne medyczne rady. Państwu przypomnę, że naprawdę, tak jak mówi pan doktor, warto się szczepić, żeby po prostu spokojnie podchodzić do tego wirusa, ale też żeby zdrowo żyć po prostu, a niektórzy nawet żeby żyć. Dziękuję, panie doktorze, jeszcze raz. Państwu przypomnę, że gościem był pan doktor Marek Posobkiewicz ze szpitala MSWiA w Warszawie, były główny inspektor sanitarny. Co, panie doktorze, życzymy naszym słuchaczom dobrego, zdrowego weekendu, dobrej, zdrowej już w tej chwili tylko niedzieli. No i żeby pamiętali o szczepieniach, tak, bo naprawdę warto. Proszę państwa, ja na państwa czekam za tydzień. O tej samej porze oczywiście. Małgorzata Raczyńska-Weinsberg. Do usłyszenia.